Siemandero wszystkim, dzisiaj nagramy trochę z łapy. Mamy rozebrane alternaty od Opla Astry, od Astry trójki jeden siedem C D T I. Yy, spalony jest mostek prostowniczy. O, tu widać nawet. O, tutaj spalił się regulator, zostawimy stary. Wymienimy mostek. Alternator mamy rozebrany oczywiście. Jest taki specyficzny alternator, bo on jest z wakuum pompą i on jest dość drogi w zakupie i wszystko ma zabudowane w środku. Jeżeli chodzi o regulator, nie możemy sobie tego tak wymienić, jak na przykład Volkswagen czy coś ma po prostu wszystko na zewnątrz. Jest to prościej. No tutaj trzeba, trzeba troszeczkę rozbierać, żeby się do tego dostać. Także składamy alternatorek. Dobra. Także mostek sobie musimy rozkręcić od regulatora przez szczotkę trzymaczem. Już go rozkręcimy i zamontujemy nowy. Mamy w zestawie nowe szpilki. Warto też zobaczyć sobie na uzwojenie, w jakim stanie jest. Czy nie ma przebicia, czy nie jest przegrzany. Bo to jest naprawdę dużo roboty, żeby to ten alternator rozebrać. No. Szpileczki musimy tu rozbić. O, te szpilki musimy powybijać, bo nam trzyma ten plastik tutaj. Do tego mamy te nowe szpilki. Musimy iść na coś ten i to po prostu lekko, lekko pyknąć młoteczkiem najlepiej. Wybijemy i będzie dobrze. Dobra, szpilki mamy wybite. Normalnie położyć sobie na czymś płaskim, można coś podłożyć. O, mamy wybite, schodzi nam mostek. O, widać, jak tu diodę wysadziło w kosmos. O, jest spaloną diodę. O, tak widać. O, tu, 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 tu. Czekajcie, włączymy światełko, to będzie lepiej widać. O, to widać spaloną diodę. No, tu mamy nowy mostek, nóweczkę i go montujemy. Mamy nowe szpilki, powciąga się je ładnie. I tutaj szczotki jak sobie blokujecie, tu jest taka dziurka. O, zjechać sobie, włożyć coś cienkiego i wtedy jak założycie, no pyk do góry i szczotki idą. Można no, normalnie odblokować, nie? No, także montujemy mostek.
Sprawdzić sobie jeszcze przejście na pierścieniach, to wam pokażę jak, miernikiem. Muszę sobie wziąć taką tą. Gdzie ta śrubka jest? Nie wiem, mi śrubka spadła. Pierdzie, a jest tu. No, później trzeba polutować uzwojenie do mostka. Dobrze się wtopić. Będzie dobrze. O. To mamy dokręcone. To jest dokręcone. Dobra, ładujemy nowe szpileczki. Można sobie położyć na czymś płaskim i wziąć sobie, o, zastosować tą nasadkę i tu delikatnie wbić. Można je tak samo wciągnąć, yy, wciągnąć sobie nakrętką. Ale ja sobie je wbiję delikatnie, będzie dobrze. No i tutaj, jak mówiłem wcześniej, mamy taką dziurkę tutaj, o, widzicie? Tą dziurkę tutaj sobie wpychamy szczoteczkę, o, cyk. O, i wkładamy sobie coś cienkiego, jakiegoś imbusika czy coś i nam blokuje szczotki. To mamy jedną szczotkę zablokowaną i teraz drugą delikatnie, żeby sobie nie ukruszyć. O. Wtedy możemy sobie ją za... O. Jest. Szczotki mamy zablokowane. I teraz będziemy kłaść to już do alternatora, tylko musimy tu oczyścić jeszcze. O, trzeba oczyścić druty przed lutowaniem. Widzę, że wszystko to jest przy demontażu. O, ładnie musimy to wyczyścić, żeby się dobrze polutowało.
No, pierścienie mamy w bardzo dobrym stanie, nie trzeba ich wymieniać, bo one są tak samo wymienne. Teraz sobie sprawdzimy przejście na pierścieniach, czy jest. Ustawiamy sobie tutaj, o, o tutaj, żeby piszczało. O, i jedziemy. Sprawdzamy sobie przejście. Przejście na pierścieniach jest. To mamy w porządku. Stojan jest ok. Uzwojenie nie jest jakieś tam przegrzane czy coś. Możemy lutować. Jeszcze musimy oczyścić te druty przed montażem. Dobra, druciki mamy oczyszczone. Zakładamy mostek. Tutaj w dziureczkę elegancko. O. O. Na stare miejsce, tak jak było. Później będziemy przekręcać jeszcze, jeszcze dekiel, nie? Możemy się zasugerować tym, w którym miejscu są szczotki, nie? Jak szczotki będą w tym miejscu, co trzeba, to możemy przelutować. Bo dopiero później idzie na to wszystko dekiel. No. Bo nam zostało tak, bo można by to w drugą stronę zrobić, tylko że nie ma jak polutować tych styków, nie? No ale ja robię tak, jest dobrze. No tutaj będziecie mieć druciki już wsadzone, można sobie to lekko ścisnąć. Później to zalejemy ładnie. O, o, można sobie ścisnąć, żeby nam nie uciekał ten drut. O. Później ładnie to o, zalejemy lutem, dolutować dobrze i będzie w porządku. No tutaj nam jeszcze wystaje. A. That is cool. Dobra, lutujemy. No, lutujemy. Dobrze przygrzać i ładnie zalać.
No, żeby się ładnie rozlał ten lut, o. A, pięknie się wlało. Teraz następny. Rozgrzać materiał i wtedy zalewać. Przytrzymać chwilkę. O. I on się ładnie, tylko ważne jest dobrze oczyścić. No i można dać troszkę tego kwasu, albo tu mam akurat z kalafonią. A, pięknie się rozlało. Tu poprawimy jeszcze. Grzejemy materiał. O, i rozlewamy. O, pięknie się zalało. Tak ma być. No i resztę przewodów tak samo. I pamiętajcie zawsze, jak lutujecie, grot ma być nowy, a nie jakieś skręcania grotów czy coś. Jak jest grot nowy, on szybko, ładnie nam wszystko roz, rozgrzeje i wtedy się pięknie to wszystko lutuje. Jest wszystko tak zalane jak, jak oryginalnie, nie? No, wszystko się pięknie, pięknie zalało, także możemy montować dalej budowę. Po przylutowaniu jeszcze sobie sprawdzamy przejścia tutaj, czy jest dobrze polutowane, bo niekiedy się zrobi zimny lut i jest problem, nie? No, czy piszczy. No. O, jest przejście elegancko. Każde jedno połączenie sprawdzimy sobie jeszcze, bo to jak już złożymy, to już nie będzie widać. O, jest przejście. Jest przejście. Jest. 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 Jest wszystko ok. Dobra, montujemy obudowę. Zwalniamy te szczotki. Cyk. I montujemy górę. No, górę mamy założoną i teraz sobie chytamy. O, po kolei. Najpierw centrujemy wszystko, żeby było równo. Później skręcimy sobie mostek z regulatorem do obudowy, żeby nam to wszystko ładnie pasowało, żeby nic nie obcierało. Później przy dokręcaniu nam to wszystko ładnie się zejdzie do kupy.
No. Nie, że najpierw zbijamy to razem, wszystko, wszystko po kolei sobie skręcamy. Śrubki od mostka. Ona ładnie dojdzie wtedy do tego. Pamiętaj sobie jeszcze o tej tulejce, która tu jest yy, na plus, co idzie na główny plus, żeby ją założyć. No to akurat mamy na ósemeczkę. I sobie ten stegujemy. Tak jak, tak jak mówiłem, jest coś dość problematyczny alternator, bo jest wszystko w środku, nie? Że cokolwiek spróbować, coś trzeba całego go rozbierać. Hmm. Dobra, dokręcamy. Delikatnie wszystko. I teraz będziemy dokręcać obudowę. No, wszystko nam ładnie się ustawiło. I teraz nam ściągnie. Dokręcamy na krzyż. Łożyska w tym przypadku były w bardzo dobrym stanie, nie huczały. Oryginalne japońskie. Nie wymieniałem ich, gdyż i są dobre, nie? Po co to wymieniać, jak jest wszystko ok. No, skręcamy. Jak już nie idzie, to nie ciągniemy. Później sprawdzimy, jak się obraca, czy jest suwliwie wszystko. <clears throat> I teraz dokręcamy już na gotowo mostek. Bo tutaj jeszcze nam przyjdzie wakuum pompa później na samym końcu, na samą górę. To wtedy ca- w całości montujemy do samochodu już.
Dobra, to mamy poskręcane. Posprawdzać po dziesięć razy. To już włożymy, to już nie będziemy nic widzieć, nie? Kręci się pięknie. Jest ok. Od razu można sprawdzić sprzęgło alternatora, czy jest dobre. Nie jest zatarte, jest w porządku. Także taki alternatorek będziemy montować do samochodu. No, sprawdzamy jeszcze raz. Nigdzie się nie śpieszymy, bo nikt nas nie goni. To są poważne roboty. Dobra. No, alternator mamy złożony. Do tego będziemy montować wakuum pompę. Także tyle w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać. Mostek mamy wymieniony. To był spalony mostek. Alternatorek mamy złożony. O, tutaj wszystko się pięknie kręci, nic nie obciera. Także jest w porządku. Do, do założe-, później do założenia, y, po założeniu do samochodu trzeba sprawdzić ładowanie, wiadomo, yy, żeby miał dobre. Także jeżeli się wam podobał odcinek, subskrybujcie, łapka w górę, trzymajcie się, ciao.